Siemano, jesteśmy w środku nawałnicy, że tak powiem. Co tu dużo mówić. Jak widać, no jest strasznie chujowo. Idę sobie właśnie i wieje. Tutaj mnie możecie zobaczyć. Siema. Zbytnio nie widać. O, teraz widać więcej. Idziemy sobie alejkami. Jest wszędzie w pizdu śniegu, że tak powiem. Prawilnie po katolicku to my jesteśmy w gównie teraz. Ja sobie nagrywam pewnie. Ludzie jadący autem się na mnie patrzą jak na idiotę. Ale serdeczny chuj im do dupy. Serdeczny chuj im do dupy, przepraszam. Zaraz spróbuję wyjść na ulicę bardziej główną, żeby mnie tam troszkę powiało. Siemano, teraz mnie pewnie widzicie lepiej. Ja sobie stoję i nagrywam i pewnie ludzie myślą, że jestem idiotą. Zdejmę kaptur. No, także pójdziemy sobie teraz na tą główną drogę, jak też powiedziałem. I tam spróbuję coś dla was nagrać. Jestem teraz pod urzędem, wszystko świeci pięknie, ładnie. Tak ma właśnie być w Ostrzowie. Widzimy naszą piękną szkołę. Ja teraz lecę na chatę i tam się myślę, że zobaczymy.